Siemano, tu Kiszony i dzisiaj chciałbym mm, otworzyć nową serię Skyblock. No to dobrze. Ym, właśnie ta seria to będzie tak jakby interaktywnie i tak, y, będziecie mogli mi podsyłać, co bym miał zbudować, ym, co mam zrobić, jakieś zadania po prostu. Y, tak żeby tyle, że najpierw mm, musimy tutaj sobie coś wytworzyć, y, generator kobla. I no i tak, seria będzie polegała na tym, mm, mm, no po prostu, żebyście wy mi e, podsyłali jakieś, em, jak to się nazywa, e, zadania, o coś takiego, bo to ogólnie gram na serwerze i tu są zadania, więc tylko mm, nie miałbym za dużego takiego jakiegoś problemu, ale specjalnie zostawiam to dla was. Dobra. Mm, co byśmy musieli zrobić? Na początku mamy tu kartofle i tak dalej, i tak dalej. Ja chyba zrobię mm, cięcie do dnia, bo mi się nie chce tak czekać, bo ogólnie to za bardzo nic nie widzę, ale dobra. A ta wyspa jest strasznie mała. Zróbmy nieskończone źródło wody może. A. No. Dobra. Mm. Teraz tak. Yy, o, zaraz będziemy mieli jasno. Mm. Tutaj mam wiaderko z lawą, mam. No już jest trochę jaśniej. Ja muszę, aha, czyli tutaj trzeba to zniszczyć. Tu postawić to wiaderko i tu. Będzie chyba coś takiego. Ja jestem świetny w budowaniu takiego czegoś, więc ja się dałem słaby w budowaniu czegoś takiego. Więc to będzie kompletna kaszana gażanka. Ale bez. Dobra. Czyli tak. Um, tutaj będzie trzeba postawić coś takiego. Tak. I wtedy zrobić tu coś takiego. I mamy generator kobla. Tak, jest ekstra. No i tak, mamy tego mm, tą laksę, czy nie wiem, co to jest w ogóle. Fajnie ten bruk wygląda, z niego można robić bardzo dużo rzeczy, jakieś, nie wiem.
Ym, zamki, coś takiego w tym stylu. Ym, dobra. Ym, zrobiłem coś źle, no to zaraz naprawię. O, i tak to powinno być. Dobra. Nie! Spaliło się. Dobra. Ym, tak, teraz najlepiej by było, żeby wyciąć te drzewo, które tu jest. Ale najpierw nie chcę stracić sadzonek. Więc a ścina. Ale ścinka. Co tutaj? Co się dzieje? Hmm. Ym, tak, to jest tylko takie rozpoczęcie serii, więc... A nie dość, że mam tutaj jakieś bugi, nie wiadomo co to jest, to... Mm. Ojcz. Sobie zrobimy takie siedzenie, o coś w tym stylu. Oj, to chyba mm, ścina trochę. A chyba... Dobra, to chyba będzie na tyle, bo to jest taki wstęp. I tak. No to... Narka.